Hej, witam serdecznie. A co dzisiaj robimy? Otwieramy kolejną paczuszkę. Kolejną paczuszkę od Atomy. I co? I co tym razem? Powiem Wam, że tyle tego jest zamawiane, że ja nie pamiętam. Ja nie pamiętam, pamiętam tylko, właściwie nie pamiętam, tylko wiem, bo mam zapisane co dla kogo. O, wow, wow, wow. A, no nie, nie otwieram, bo to jest nie dla mnie. Moi kochani, co to jest? Jest to... A, wybaczy mi na pewno, że otworzę. Jakby co to tu jest dowód, że otwierałam. Co to jest? Jest to y, żel pod prysznic y, z szamponem. Y, taki, y, takie dwa w jednym. A, a co to robi, moi drodzy? A co to robi, ja Wam zaraz bardzo chętnie powiem. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi rzeczami, to serdecznie zapraszam. Jest to szampon i płyn do mycia w jednym dla mężczyzn. To jest istotne, chociaż tu nie ma, że to jest dla mężczyzn, to dla kobiet, no ale przyjmijmy, że jest to dla mężczyzn, ponieważ doskonale rozwiązany jest kompleksem pielęgnacji, świetna konsystencja, skutecznie oczyszcza włosy we ze wszystkich produktów do stylizacji, a niektórzy mężczyźni mają tego sporo na włosach. No i jednocześnie zawiera liczne składniki aktywne przeznaczone dla skóry męskiej. Kontroluje wydzielanie się sebum i formuła oparta na łagodnych, uspokajających i bezpiecznych składnikach E W G Green Grade, substancjach czynnych pochodzenia roślinnego oraz substancjach zapachowych wolnych od alergenów, zapewnia kompleksową pielęgnację i przyjemny, świeży zapach. Dodatkowo specjalnie opracowany składnik Cool Fresh eliminuje nieprzyjemne zapachy, zapewniając uczucie świeżości przez długi czas. Ale to jest opis taki książkowy. Ja Wam powiem. Mój mąż tego używa. I zazwyczaj to jest, a to fajne, to fajne, to fajne. Ale tego używa cały czas i jest bardzo zadowolony. Yy, u nas w domu już z męskich rzeczy jest to. To i jeszcze jedna rzecz, którą To jest dodatkowo, to też jest y, nie dla mnie, ale nie ma takiego zamknięcia. Więc moi kochani mężczyźni, to jest zestaw dla Was. I to jest krem, krem taki, ja bym powiedziała, że to, to jest takie do mycia twarzy, coś do mycia twarzy, takie coś jak pianka. I oczywiście dla mężczyzn jest to pierwszy krok do pielęgnacji męskiej. Doskonale oczyszcza, nawilża, bez podrażnień skóry męskiej, szczególnie narażonej na uszkodzenia spowodowane właśnie częstym goleniem. A tutaj tak dodam tylko w nawiasie, że mnóstwo kobiet podkrada swoim panom ten produkt, ponieważ golenie po nim jest naprawdę, naprawdę fajne. I oczywiście bez żadnych tam odczynów. I co jeszcze? Elastyczne i bogato odżywcze mikropęcherzniki zapewniają czystą i promienną twarz. Dzięki kompleksowi sześciu rodzajów organicznych ziół przetwarzanych tego samego dnia po zebraniu skóra jest łagodna, nawilżona i odżywiona. Dodatkowo działanie antybakteryjne i przeciwzapalne pomaga utrzymać skórę w dobrej kondycji. Delikatny peeling usuwa serum, drobny pył i zanieczyszczenia. Pozostawia uczucie miękkie, miękkości i nawilżenia. Idealne rozwiązanie dla zapracowanego współczesnego mężczyzny. Moi kochani panowie, moje kochane panie, niedługo święta. Znajdźcie sobie jeszcze jakąś inną fajną okazję, żeby swoim mężczyznom bądź panowie, nie zastanawiajcie się, tylko kupujcie sobie taki zestaw, bo raz, dwa, trzy i jesteście piękni i zadbani. To jest zestaw męski. Dobrze. A teraz, kochani, co jeszcze mamy? Aha, witaminkę C, to już jest dla mnie, bo mi się skończyła. I jak mi się skończyła, ja już ją pokażę. Yy, kochani, to jest witamina C, bez której ja się nie ruszam nigdzie. Yy, tu jest dziewięćdziesiąt saszetek. W tej witaminie C ha, jest. W takiej jednej saszetce jest, moi drodzy, pięć, yy, yy, witamina C z pięciu, ale mnie tu pięknie oświeca. <laughs> Yy, witamina C z pięciu yy, rodzajów owoców, z granata, yy, mango, yy, truskawki, kiwi i, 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 i mandarynki. Tak. Yy, oprócz tego, co tutaj jest? Witamina C, kolagen rybi, koenzym Q dziesięć i witamina E. Jak się to je? No takiej kumulacji to nie macie nigdzie. Jak się to je? Odrywasz. Hmm? Mm. Ja zawsze muszę popić, bo takie zastosowanie tutaj pod język jak wsypiesz, to to się szybciusieńko wchłania momentalnie. Moi kochani, <coughs> wleciało mi je tam. Normalnie takich <clears throat> ekscesów nie mam. Po prostu chciałam to szybko i już jest ok. Um, można to rozpuścić, można tak jak ja, tylko normalnie popić, a nie w połowie łykania już chcieć coś powiedzieć. Moi kochani, witamina C, dziewięćdziesiąt saszetek. Nawet się nie zastanawiajcie. Dzieci, mężowie, żony. Takie opakowanie powinno stać w kuchni, każdy sobie powinien brać. Ja z doświadczenia wiem, że w mojej torebce y, musi być kilka przynajmniej. Dlaczego? Dlatego, że mm, ja jak czuję jakiś spadek energii, to wtedy otwieram saszetkę, biorę, dziękuję, jest wszystko ok. Momentalnie wraca. Mało tego, ostatnio miałam koleżankę, yy, siedzimy w szkole, ona bardzo ją głowa bolała. Yy, I powiem Wam, że no to co ja mam? No ja mam ze sobą zawsze pastę do zębów i witaminę C, no jeszcze czasem herbatę i czasem probiotyk. <laughs> No ale mam. Yy, I dałam jej tą witaminę C. I co? My wychodzimy po lekcji, ja się pytam, czy, czy boli ją dalej głowa? Ona mówi, że w ogóle zapomniała o tym całkowicie. Czyli tadam działa. Oprócz tego jeszcze, moi kochani, mieliśmy przypadek z naszą Monią, która podczas konferencji również źle się czuła. Witamina C, dziesięć minut i Monia po prostu wstała.
Co jeszcze? A, jeszcze, moi kochani. Aha, także moi kochani, serdeczni yy, przyjaciele, yy, serdecznie Was zapraszam do zamawiania tej witaminy C, ponieważ tu jest dziewięćdziesiąt saszetek i to jest około dwudziestu funtów. Także to yy, idąc do jakiegokolwiek sklepu wydajecie pieniądze, bo musicie. Czy to jest jakiś, yy, już nie będę tutaj nazwami operować, ale czy to jest jakiś supermarket, yy, czy jest to jakiś sklep specjalistyczny, czy apteka, musicie kupić, bo wiecie, okres jesienny się zbliża, poza tym to się je, powinno się jeść zapobiegawczo przez cały rok, ale yy, nie ma w żadnej z nich tyle dodatkowych składników, a kolagen, kochane kobietki, to nie dość, że na skórę, to i jeszcze y, witamina C z tymi składnikami wszystkimi przyspiesza wchłanianie, y, wchłanianie wszystkich innych substancji, zabezpiecza nas, usuwa wolne rodniki, witaminizuje i oczywiście dzięki kolagenowi, no i koenzymowi Q dziesięć nasza skóra staje się piękna, promienna i tak dalej, i tak dalej. Więc się nie zastanawiajmy. Takie opakowanie dziewięćdziesiąt dni, dziewięćdziesiąt saszetek dla jednej osoby, tak jak mówię, jedna saszetka dziennie jest zalecana, ale ja nie, nie jem jednej. Ja zawsze, zawsze po nią sięgnę. Nie dość, że jest fajna, pyszna, to jeszcze z korzyścią dla mnie, a witaminy C nigdy nie przedawkujemy, bo ją po prostu wysikamy, jak mamy jej za dużo i tyle. Także dla całej rodziny jedno pudełko. Zapraszam do zamawiania. Yy, moje kochane kobietki, czasem i mężczyźni również, ponieważ teraz już jest tak jak jest i mężczyźni, co jest bardzo fajne i się to ceni, już naprawdę dbają bardziej niż niejedna kobieta o siebie. <laughs> I to jest fajne. Yy, mam tutaj yy, dziesięć maseczek. Ta akurat jest rozświetlająca. Ja rozświetlającej jeszcze nie używałam, ale zużyję ją. Będę chciała sobie zrobić takie domowe spa. E, oczywiście nagram to, ale ja Wam polecam, ponieważ nawilżającą i ujędrniającą już robiłam. To jest taka płachta tutaj, którą się nakłada na buzię, odczeka się tam piętnaście do dwudziestu minut. Ja zawsze to robię dłużej. No i wtedy się ogląda efekty.
Dlaczego Wam chcę, dlaczego Was namawiam do tego, żebyście to wypróbowali? Otóż dlatego, że w takim opakowaniu jest dziesięć y, takich y, maseczek i moi drodzy, idziecie na babskie party jakieś. Party. Mam na myśli jakieś piżama party. Albo z koleżanką się spotykacie, nie wiem, przy kawie, przy winku, jak tam chcecie, w każdym bądź razie wtedy przy pogaduchach wykorzystajcie ten czas i nałóżcie sobie to. Czyli trzeba sobie kupić takie opakowanie, które jedenaście funtów za dziesięć, yy, za dziesięć, kochani, maseczek. Nigdzie nie dostaniecie czegoś takiego. I bardzo Was serdecznie zapraszam do zapoznania się nie tylko z maseczkami, nie tylko z witaminą C, nie tylko z tymi produktami, które pokazałam, ale z całą ofertą, jaką mamy. Także dla każdego coś dobrego. Moi drodzy, to co tutaj jest, to dobro, które wchodzi w głąb naszej skóry i daje nam efekty, jakie daje, no po prostu, no po prostu szkoda gadać. A ja w ogóle zapomniałam, że jak sobie kupiłam teraz tą herbatkę, bo ostatnia jest herbatka, ale moi drodzy, ja właśnie sobie przed chwilą zrobiłam tą herbatkę. Mm. Ja jestem wręcz uzależniona od niej. Też jest zalecana jedna. I teraz Wam powiem coś z doświadczenia. Dużo osób tą herbatkę twierdzi, że ona jest taka pobudzająca i w ogóle może faktycznie na mnie tak, na mnie nie zadziałała tak jak kawa, bo ja jej nie piję samej rano, ale ja ją piję po jedzeniu, dlatego że ona przyspiesza przemianę materii, ona zabija w nas wszystkie drobnoustroje, grzyby i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co powinno z nas wyjść, no to wychodzi. Mało tego, wiecie doskonale, że po osiemnastej już nas, nasz żołądek już tak przemiana materii wolniejsza i w ogóle, i w ogóle. Ale ja Wam coś powiem. Każdy organizm jest inny, na to trzeba zwrócić uwagę. Każdy jest inny, każdy inaczej reaguje, inaczej funkcjonujemy, ale mój organizm, ja mogę się opierać tylko na tym, co ja wiem i mówię, mój organizm działa Ta herbatka na mój organizm działa tak, że ja wypijając ją po nawet obfitym jedzeniu wieczorem, ja potrafię wieczorem przyjść, naprawdę, nie zawsze, ale czasem jest tak, że ja naprawdę się tak napcham, no bo mi się po prostu chce napchać. Jestem bardzo głodna i wtedy to mój mózg się wyłącza, ja po prostu muszę w siebie coś wrzucić i tyle. No ale to tak jak każdy, prawda? No i, moi drodzy, wypiję tą herbatkę. Właśnie po tym jedzeniu. I to jest często już po godzinie dziewiątej w nocy. I co? I ja nie mam problemów, że coś z brzuchem, że się przejadłam, że coś i rano wstaję jak bania. Nie. Otóż nie. Na mnie, ja mogę tylko mówić o mnie. Na mnie ona tak działa, że ja mogę iść po niej spać, nie ma problemu, ale mój brzuch rano jest normalnie płaski. W stu procentach działa. Po każdym jedzeniu. Ja po każdym, oczywiście mam na myśli posiłek y, większy, nie tam delikatne jakieś śniadanie czy, czy, y, czy jakąś lekką kolację. Ja mówię przy naprawdę jedzeniu, y, które y, uważamy za takie główne, prawda? Żeby tego żołądka nie obciążać tak bardzo, pijemy y, atomową herbatkę i cieszymy się. Cieszymy się, bo naprawdę ulga, luz, oczywiście same pozytywne rzeczy, ponieważ jeszcze tutaj jest co? To jest ekstrakt z herbaty Pu'er i moi kochani, co w tym ekstrakcie jest? Tu jest kwas galusowy. Kwas galusowy w ilości takiej, że normalnie musielibyśmy wypić trzydzieści, już nie pamiętam, dwie czy cztery, trzydzieści dwie filiżanki herbaty. To jest tutaj. Ja wiem, że to jest niesamowity środek, dobro niesamowite dla nas, dla naszego organizmu. Więc ja Wam serdecznie to polecam. Oczywiście, moi drodzy, wszystko Wam polecam. Ale witaminka C, kochani, dwadzieścia funtów i jest Wasza. Herbatka, moi kochani, nie pamiętam, ale też koło dwudziestu pięciu. W każdym bądź razie tu jest trzydzieści saszetek i jedna dziennie jest zalecana. Natomiast jak Ty to wypijesz, to jest Twoja sprawa. Jeżeli tutaj właśnie się wypowiadały osoby, bo osoby, które znają się na tych wszystkich rzeczach, powiedziałabym od strony bardziej składów, Więc właśnie mówiły, że jeżeli chcesz na pobudzenie, no to pijesz przed jedzeniem. Jeżeli natomiast chcesz na odczucie efektu ubocznego w, <laughs> właśnie w efekcie schudnięcia, no to kochani, po jedzeniu. <laughs> To tak jak, jak Wam powiedziałam, co, co się tam zadziewa, więc ja serdecznie zapraszam. Kochane kobietki, jedenaście funtów i maseczka nawilżająca, rozświetlająca albo, yy, albo yy, ujędrniająca. Yy, tu jest zestaw dziesięciu. Chyba że ktoś chce jedną, to też zapraszam do, yy, do kontaktu. I oczywiście męski zestaw. Sześć świeżych ziół. Buzia jest niesamowita po tym. <laughs> Polecam. Szampon z żelem pod prysznic i płyn do mycia. Płyn, płyn, pianka, jak właściwie to jest taki krem, który się pięknie pieni, i, a, a skóra po nim jest po prostu rewelka. Także ja zapraszam. Wszystkiego dobrego Wam życzę.